Jak łatwo nas wkręcić w wojnę? Zwykły człowiek nie chce wojny. Rolnik chce spokoju, żeby mu ziemniaki urosły. Pracownik chce mieć wypłatę na czas i wolny weekend. Ojciec chce, żeby dzieci miały co jeść, a matka, żeby syn wrócił z pracy cały, nie w trumnie. Nikt normalny nie marzy o tym, żeby ginąć za polityków. I to nie tylko u nas, tak samo jest w Niemczech, w Rosji, w Ameryce czy gdziekolwiek indziej. Ludzie chcą żyć. Wojny wymyślają ci na górze. Ale najgorsze jest to, że da się nas na to wszystko łatwo nabrać, bo wystarczy, że ktoś w telewizji zacznie mówić: wróg już tuż za rogiem, musimy się bronić, kto nie z nami, ten przeciwko nam. I już, strach robi swoje. Ludzie zaczynają myśleć, że jak nie pójdą walczyć, to zdradzają kraj. A przecież ci, którzy najgłośniej krzyczą o patriotyzmie, najczęściej sami siedzą bezpiecznie w fotelu. Żaden z nich nie wysyła swojego dziecka na front. Wysyłają nasze. I tak to działa od zawsze. Czy to dyktatura, czy demokracja, zawsze znajdzie się sposób, żeby ludzi przekonać, że wojna to konieczność. Pokazują w telewizji jakieś obrazy, podkręcają emocje, a potem społeczeństwo samo zaczyna się domagać silnej reakcji, odwetu, porządku. A wystarczyłoby trochę chłodnej głowy, bo jak się człowiek da ponieść emocjom, to już po nim. Najpierw włącza się gniew, potem strach, a potem wszystko jedno, kto ma rację, ważne, żeby był winny. I to właśnie jest ten mechanizm, który działa zawsze. Zawsze znajdzie się ktoś, kto powie, że wojna to obrona ojczyzny, że trzeba się zjednoczyć przeciw wrogowi, a potem płaczą matki, giną młodzi, a bogaci dalej robią interesy. Więc zanim znów damy się wkręcić w gadanie o konieczności walki, warto się zatrzymać, pomyśleć, kto na tym zyskuje, a kto traci, bo zwykli ludzie nigdy nie wygrywają wojen. Zwykli ludzie tylko za nie płacą, życiem, zdrowiem i przyszłością swoich dzieci. Autor Emil Markowski.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI WEAR, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, Killuminati Team.